Proszę pana, 29. Festiwal Mozartowski, spektakl Uprowadzenie z seraju. Proszę powiedzieć, ile razy pan uczestniczył w danym spektaklu?
Trudno mi powiedzieć ile, ale grałem w pierwszej premierze, to już tak okiem sięgając wstecz jest grubo ponad 30 lat temu. Miałem okazję grać w ten spektakl, a w tej chwili przychodzę sobie z wielką satysfakcją, oglądam, słucham, jestem tutaj i to mnie bardzo cieszy. Dlaczego? Dlatego, bo to jest piękna muzyka. A przede wszystkim jest też bardzo ciekawa sztuczka zastosowana, bowiem reżyser zażyczył sobie, żeby recitatywy były w języku polskim. To jest bardzo ważne, bo o ile arie są w języku oryginalnym, można odczytać, o czym śpiewają, to jednak to wszystko, co wpływa na akcję, czyli to, o czym jest mówione, jest w języku polskim. I to jest taka nowa tendencja na całym świecie, że recitatywy czy części te dialogowane prowadzi się w języku ojczystym tych, u kogo się to wystawia. To przyspiesza akcję, a przede wszystkim ułatwia odbiór. A cały festiwal w ogóle tegoroczny, patrzę, jest zrobiony, jeśli chodzi o warstwie operowej, oparty na nowych wystawieniach, czyli na nowym odczytaniu klasyki mozartowskiej, która w Warszawskiej Operze Kameralnej na pewno będzie się rozrastać, bo przecież mamy 23 tytuły do zagospodarowania, przepraszam za kolokwializm. Muzyka symfoniczna, oratoryjna, czyli zawsze ten creme de la creme. No i gala na początku, gala na koniec. To jest piękna tradycja i myślę, że powinna przetrwać, bo nie ma nic lepszego niż właśnie takie kompleksowe przedstawienie perełek mozartowskich.
Jakby pan miał podsumować tegoroczną edycję festiwalu, to co by pan powiedział?
Ten festiwal podtrzymuje swoją świetną markę, to jest renoma, rozwija się, zmienia, ale to jest ewolucja, a nie rewolucja i bardzo dobrze, dlatego, bo zmieniają się kolejne pokolenia melomanów, do nowych trzeba mówić nowym językiem.